Siemanko, siemaneczko, witam wszystkich ponownie z tej strony beardrust. Markę American Crew na pewno kojarzycie, e, na blogu i u mnie na kanale pojawiała się wielokrotnie. Tak się składa, że na sklepowych półkach e, pojawiły się aż trzy nowe produkty. Mowa tutaj o szamponach do włosów, e, do pielęgnacji dla mężczyzn z tak zwanej serii Pre-Styling Cleansers i są to trzy szamponiki. O tych szamponikach mowa. Mamy Forming, Fiber i Boost. Jak widzicie, są to szampony inspirowane innymi kosmetykami marki American Crew i właśnie o tych trzech produktach chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć. Także nie przedłużając, bez zbędnego gadania przechodzimy do rzeczy. I co? Zostańcie do końca. Zapraszam Was do tej recenzji. Lecimy.
Nowe szampony do pielęgnacji włosów American Crew nazywają się Pre-Styling, czyli służą do oczyszczania skóry głowy i włosów przed układaniem fryzury. Niby jest to rzecz oczywista, ale do tej pory taki opis nie pojawiał się na etykiecie. Jeśli chodzi o wygląd, to prócz niezmiennej ciemnobrązowej butelki o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, mamy tutaj ciekawe nawiązanie do innych kosmetyków American Crew. Szampony Boost, Fiber i Forming mają etykiety kolorystycznie nawiązujące do tych znanych z pudru Boost, biała beżowa, i pomad Fiber, niebieska i Forming Cream, zielona etykieta. Mimo dużej ilości informacji na opakowaniu, etykiety nadal wyglądają przejrzyście i schludnie. Dzięki nowym kolorom już nie pomylimy szamponów. American Crew Pre-Styling Cleanser Boost to szampon, którego zadaniem jest oczyszczanie i zbalansowanie skalpu przed stylizacją. Dodatkowo ma wspomóc i poprawić objętość włosów. Posiada kompleks mikrobiomów wspierających skórę głowy i jest szamponem wegańskim. Jego zapach nawiązuje do pudru do włosów Boost. Szampon jest żelowy w konsystencji i przezroczysty. Bardzo fajnie się pieni i dobrze oczyszcza skórę i włosy. Jest to produkt o najkrótszym ze wszystkich trzech składzie. A wśród ciekawszych substancji znajdziemy na przykład pantenol, olejek cytrynowy, który działa przeciwzapalnie, antyseptycznie i ściągająco. Posiada też właściwości antybakteryjne i przeciwgrzybicze. A także olejek z neroli, który wykazuje działanie oczyszczające i kondycjonujące skórę. Włosy po myciu i wysuszeniu wydają się być gęstsze i pełniejsze. Są miękkie w dotyku i zdrowo błyszczą. Szampon polecany jest głównie dla osób z cienkimi włosami. American Crew Pre-Styling Fiber to szampon przygotowujący skórę i włosy do stylizacji. Do jego zadań należy wzmocnienie włosów oraz dodanie im tekstury. Również posiada kompleks mikrobiomów oraz jest wegański. Szampon miło mnie zaskoczył, ponieważ jest błękitnego koloru, niczym etykieta na butelce. Do tego jest bardzo kremowy i pachnie identycznie jak pasta Fiber, czyli z tego co pamiętam cytrusami.
Również fajnie się pieni i ładnie zmywa z włosów wszystkie nieczystości. W składzie znajdziemy na przykład pantenol, czyli prowitaminę B pięć, która nawilża i wzmacnia włosy, olejek z neroli jak w buście oraz olejek geraniowy, który ma działanie przeciwbakteryjne, działa przeciwzapalnie i regenerująco. Szampon działa na włosy wzmacniająco od środka włosa i cebulek i dodaje naturalnego błysku. Polecany szczególnie do włosów zniszczonych i słabych. American Crew Pre-Styling Forming to ostatni z nowych szamponów. Jego zadaniem jest dodanie definicji głównie włosom kręconym, falowanym i wzmocnienie tego skrętu. Jak dwa poprzednie szampony również posiada kompleks pielęgnujących mikrobiomów, a także jest produktem wegańskim. Szampon ma piękny perłowy kolor, a jego zapach to, o ile pamiętam, wypisz wymaluj Forming Cream, czyli sentymentalny zapach kremu do rąk mojej babci. <laughs> Jeśli nie widzieliście filmu o Forming Cream, wrzucam Wam go do góry i w opisie. Oczywiście szampon działa jak należy, dobrze się pieni, super zmywa brud i resztki produktów do stylizacji z włosów. Ma on co prawda najdłuższy skład ze wszystkich trzech szamponów. No właśnie, a co w środku? Z ciekawszych rzeczy mamy tutaj estry jojoba, które mają działanie nawilżające, przez co kondycjonują skórę i włosy. Zabezpieczają przed uszkodzeniami spowodowanymi na przykład tarciem. A wiem, że często trzecie włosy po myciu. Tak naprawdę powinniśmy je ugniatać i opukiwać, a nie mocno wycierać. No ale dalej. Co więcej, olej słonecznikowy ma znakomity wpływ na włosy, wzmacnia je i dodaje blasku. Ponadto chroni włosy przed czynnikami zewnętrznymi. Pantenol i olejek jojoba, wiadomo, również o dobroczynnym działaniu. Na koniec występujący już wcześniej olejek neroli. Szampon Forming polecany jest głównie do włosów z tendencją do kręcenia. Niweluje elektryzowanie się włosów, rozdwajanie i dodaje naturalnego blasku. Podsumowując, jak widzicie, nowe szampony od American Crew przeznaczone są do totalnie różnych włosów, ale mają na celu mniej więcej to samo. Oczyścić, nawilżyć, wzmocnić i przygotować do dalszej stylizacji. Boost dodatkowo dodaje objętości niczym puder, Fiber wzmacnia i dodaje tekstury niczym matowa pasta, a Forming definiuje skręt i dodaje blasku. Moim ulubionym póki co jest Boost i Fiber, ponieważ zauważam po ich użyciu najwięcej pozytywnych efektów. Ale myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Szampony są bardzo ciekawe, ładnie pachną i mają fajne właściwości. Wydaje mi się też, że będą wydajne, ponieważ każdy z nich bardzo dobrze się pieni już przy małej ilości produktu. Cena za buteleczkę dwieście pięćdziesiąt mililitrów to sześćdziesiąt sześć złotych. Sprawdźcie koniecznie i złapcie swoje sztuki na barberstore kropka p l. Linki zostawiam w opisie. Zachęcam też do obejrzenia innych filmów z produktami American Crew w roli głównej. Zostawiam Wam linki też w opisie.
I co? Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas, za obejrzenie tego filmu. Jeśli się Wam on podobał, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam Was też do zostawienia subskrypcji. To nic nie kosztuje, a bardzo mi pomoże wspierać mnie dalej w tworzeniu tego kanału. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Stestujcie swoje szamponiki American Crew. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, oczywiście zapraszam do sekcji poniżej. Z mojej strony to wszystko. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!